Ogólnie mecz był bardzo fajny, troszeczkę na końcu jednak nie wyszło w drugiej połowie, ale było ogólnie bardzo fajna atmosfera.
Szczególnie, że wygrał jednak Śląsk Wrocław. Rozczarowanie.
Troszeczkę.
Ale Lechia i tak nas nie zawiodła, więc było bardzo fajnie.
Na dobre i na złe.
Tak, Lechia.
Chcieliśmy wygrać i prawie wygraliśmy, a że mecz przyjaźni, bo Śląsk wygrał, czyli właściwie wspólnie wygraliśmy.
Było 2-0, mogli bronić w wyniku 2-0, mogli trochę pomurować bramkę. Niestety Mila, nasz były zawodnik Lechii, załatwił Lechię niesamowicie.
Śląsk w sumie zasłużenie wygrał. No i gościnny jest, klub Lechii jest gościnny dla Śląska szczególnie.
No niestety przegraliśmy dzisiaj, ale nie było źle. Mila ładnie się zachował po bramce, pokazał naszą opaskę Gdańskiej Lechii, którą zawsze ma przy sobie. No i nic, trzeba czekać na następny mecz i kolejne zwycięstwo, może się uda.
Dobrze było.
Powiem tyle, że przegrali mecz praktycznie w 10 minut, no i tak to wszystko wygląda, bo odpuścili sobie na chwilę i tak wygląda. No.
Szkoda mi jest tego meczu, bo jakby nie patrząc, już byliśmy i wygrywaliśmy prawie, a tutaj nagle 3 gole w kilkunastu minutach. No tak więc jesteśmy rozczarowane na pewno. No i sądzimy, że następne mecze Lechii będą wiele, wiele lepsze i bardziej barwne.
No to moim zdaniem najlepszym graczem został Sebastian Mila. Piłkarze sprawili, że mecz mi się podobał i ogólnie było wszystko w porządku.
Fantastyczna oprawa tego meczu. Mogło być troszkę więcej kibiców. Pozdrowienia dla miejscowych fanów, a bohaterem charakter drużyny Śląska, to, że się nie poddali i to, że nie było kunktatorstwa i walczyli o całą pulę. Oby więcej takich spotkań na takich obiektach. Warto było przyjechać tak dużo kilometrów z drugiego końca Polski.